No dzień dobry widzowie, z tej strony komisarz twój stary. Jeśli chcesz, żeby twój stary wrócił z mlekiem, to oczywiście zostaw tutaj lajka, zostaw suba. No i jeśli uważasz, że J sześćdziesiąt, to napisz to w komentarzu. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie będziemy... No więźniowie są generalnie tutaj w więzieniu. I no jak dobrze wiecie, ja lubię torturować takich ludzi frajerskie chmury, bo na przykład mamy tutaj jednego na wózku, no i jemu na przykład chcemy zrobić, żeby było miło dla niego, no bo jego życie poszkodowało akurat, on mi mówi cały czas, że jest smutny, no to ja w takim razie pomogę dla niego. Dobra, słuchajcie, weźmiemy bronię w takim razie, broń się nam przyda, żeby no tych panów troszeczkę, no wiecie, pogłaskać i tak dalej. No wiecie jak jest, widzowie. No witam panowie, witam panowie, co tam u was?
Dzień dobry, dzień dobry.
Wstawać! Wstawać, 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 wstawać!
O Jezu!
U mnie jak zwykle, ja na wózku.
Co wy tacy?
Ja nawet wysrać się nie mogę bez pomocy kolegi.
Nie no, ale proszę tak nie mówić, przecież ma pan dziurkę, może pan zaparkować. Tutaj akurat zrobiliśmy specjalnie coś takiego, że może pan to robić.
Ja, dziu- ja dziurkę to mam pomiędzy nogami.
A, no to możliwe, że po ostatniej akcji jak do pana strzeliłem. Rzeczywiście, przepraszam. Generalnie tak, panowie, słuchajcie, zaraz wam otworzę celę.
Nie ma problemu.
Halo, wstawać, wstawać, proszę wstawać. Grzegorz, wstawaj.
Jezu. Ty, wstawaj, Grzechu.
Pięć minut, pięć minut.
Nie pięć minut, bo cię walę na łeb zaraz kopa, ty. Ale co ty tu robisz? Skąd?
Co? No na, na cholerę się drzesz.
Dobra, zamknij łeb, bo cię zaraz odwalę, a ty przestań srać przy mnie,
No.
No, przepraszam bardzo, ale no,
bo tobie też to zrobię.
No.
Co, skąd ty ptaka przy...
ważna sprawa była.
Wow, wow.
Schowaj, schowaj ptaka przy mnie może, co?
Nie chowam ptaka.
Dobra, sorry.
Otwieram wam cele. Dzisiaj, panowie, słuchajcie, będę miał dla was kilka zadań. Proszę wyjechać. Możesz przestać srać na umywalce?
No ale zajebane było, no.
Kurwa, przestań, zyg, zygzak mi stopę przyjechał.
Ja walę. Dobra, słuchajcie, chłopaki, generalnie to chciałem powiedzieć tak. Dzisiaj będziecie mieli kilka rzeczy do zrobienia. Podatki na was idą, jesteście wyrzutkami społeczeństwa. Mogę powiedzieć śmiało, że jesteście totalnymi debilami bezużytecznymi. Kradniecie, zabijacie ludzi. Oczywiście w grze komputerowej, pamiętajcie. No jesteście po prostu niesfornymi śmieciami. Przestań kaszleć.
Tak nie mówi!
Dobra, już.
I słuchajcie, chłopaki, w takim razie y, dzisiaj trochę aktywności fizycznych. O, tutaj bardzo ładnie. Macie wysprzątać cały posterunek w tym momencie, a ja sobie zjem pączka. Więc... <laughs>
Zygzak, zajebiście.
Więc zygzak możesz po, tutaj poogarniać.
Zygzak wszystko pierdzieli raz, dwa.
Ja przy komputerku, a wy chłopaki mob, wy chłopaki mob. No bardzo ładnie zygzak, bardzo ładnie kręcisz.
Dawajcie, ja
Dziękuję.
No ja przy komputerze tutaj.
strzelę i rozwalę Zygzakowi koło. Zygzak, Zygzak wjechał po drabinie, chłopaki.
Dawaj, dawaj.
Panie komisarzu, Zygzak na wózku wjechał po drabinie.
Co się dzieje? Jak? Jak on to zrobił?
No on wjechał, przysięgam.
Zygzak, co ty? Zygzak, co ty robisz?
Zygzak, zejdź!
Gdzie on jest?
Może...
Gdzie? Dobra, chłopaki.
No i widzisz.
Dobra, panie komisarzu.
Ale do...
Elo!
ale...
Jaki głupi piesek.
Panowie, nie chcę wam nic mówić, ale wasze nadajniki przy nogach mogą rozwalić wam, no na przykład prawą nogę za trzy, dwa, jeden,
Dobra, dobra, wracam, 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 jestem,
Jesteśmy,
Jestem, jestem, jestem.
jestem.
jesteśmy,
no i proszę
Już jesteśmy, halo,
jesteśmy.
wracać.
halo.
No i chciałem powiedzieć, że nie posprzątane dalej, dlatego wyjmuj tego mopa, bo ci odwalę. Fra- ciebie, ciebie. Ho, wyciągaj mop i sprzątaj.
Chłopaki, patrzcie, rozwalę Zygzakowi oponę.
Ale przestań szeptać, idioto.
Proszę, to dla
Dawaj.
Ale gościu, oddawaj tą broń, bo cię
pana, bo pan
<laughs> Nie, no przecież to żart był!
walę na... Dobra, chodź tutaj. Dobra, masz paralizatorem.
Zygzak ma zapasową!
Dobra,
Panie komisarzu,
Zygzak ma
paralizatorem.
zostawić go proszę.
zapasowe! A!
Paralizatorem dostałeś.
Liścia, wal go z liścia.
No i dziękuję serdecznie.
O.
Skąd ty te kwiatki wziąłeś?
E. Od babci, proszę, to dla pana.
Panie komendancie, panie komendancie, ja może pójdę jeszcze trawę skoszę.
Ja, ja tu, ja tu, ja...
Ale przestań mnie wozić na tej kosiarce! Co ty robisz, zygzak?
Ja jadę trawę
Ja tu
Ja stąd
skoszę.
Ale
idę.
kolegę myję.
dobra, chłopaki, nie, słuchajcie, nie, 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 nie.
Idę stąd, bo pan mnie nie szanuje.
Skąd ty masz walizkę, Debilu.
Może pan zabrać Policjant tego chłopa, co mnie mopuje, bo ja wstać nie mogę, a on mnie mopuje.
Ale czemu ty mopujesz kolegę?
No bo...
No bo się nie umył wczoraj, trzeba go umyć.
Popularnik. Yeah. Dobra chłopaki, bo teraz tak, bo wy drzecie mordę cały czas i tak dalej. Rozkładam porcje. I teraz tak, możecie dzisiaj zgarnąć. Albo możecie zjeść pyry z gównem, które widzicie w tym momencie. No, walą mnie miłosiernie, albo możecie mieć taki zajebisty zestaw.
No.
I teraz tak, zrobimy kilka konkurencji i będziecie musieli je wykonać. No i w momencie, kiedy osoba, która zrobi najlepiej coś, to dostanie nagrodę.
Ja bym dał Zygzakowi dobę, bo on żałobę ma.
No ale co ty robisz z tym parasolem? Dobra, zamknąć mordy.
Ej, chodźcie, gramy w piłę?
Chodźcie, idziecie za mną. Na basen idziemy. No i co ty robisz?
Idziemy, idziemy.
Co ty robisz, Zygzak, z tym łóżkiem? Zostaw to łóżko.
No bo no Zygzak jest upośledzony od dziecka.
Dobra, chodźcie. Robimy... Dobra, chodźcie. Zygzak, czemu ty z kosiarką na wózku
<laughs>
Zygzaka trzeba pobujać.
inwalidzkim? Nie, nie, dobra, jesteś... Nie, tu naprawdę z tobą coś jest nie tak.
Może ktoś go popchać?
Dobra, chodźcie tutaj wszyscy, wszyscy tutaj przed y, tą trampoliną. Po co ty skaczesz już?
Panie komediancie, no za daleko skoczyłem, chyba za wysoko.
Co za daleko? Twój stary za daleko poszedł, że wydropił takiego śmiecia małego.
Dobra, Zygzak pierwszy.
Dobra, kto dalej skoczy, ten dostaje jeden punkt. Kto najgorzej...
O.
Ej, Zygzak się topi!
<laughs>
Ej, wyciągnij go ktoś!
Nie, dobra, czekaj. Wyciągam go, czekajcie.
O, jest! Jest, udało się.
Jest.
Zygzak, dobra,
Dobra.
Ile punktów dostał Zygzak?
dam ci, dam... Zygzak dostał, yy, masz Zygzak.
Zygzak dostał zero na dziesięć w skali jakiejś.
Masz Zygzak, zjedz sobie, zjedz sobie zestaw, masz nawet dwa.
Dziękuję, dziękuję.
Dobra, wyskakać dalej, gałgany, bo będziecie jeść pyry z gównem.
A co dostanę, jak skoczę na deskę?
Gówno dostaniesz na łeb zaraz, rusz dupę.
O.
Dobra, jak ja, ja zrobię artystycznie.
Dobra, a artyst...
O, no co jest? No śliska deska, jeszcze raz!
Co? Ale to, ale to ładnie skoczyłeś.
Jeszcze raz! Jeszcze raz.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Trzy, cztery. No kurde!
Wow!
Czemu mi tak wywala do przodu?
Dobra, ale już tutaj, tutaj zaznaczam, okej.
O, jak ja ładnie pływam, panie policjancie, widzisz?
No ładnie, ale stój w miejscu. Dobra, kolejny skacze, cyk, skacz, no, skacz.
Tutaj byłem.
No i,
Zygzak.
Ej!
no i dobra, ty zjesz pyry z gównem, kolejny.
Zygzak.
Dobra, moja kolej.
No skaczesz
To wezmę twój.
Tak.
czy nie?
O Jezu.
To, to ja se wezmę, spoko?
Dobra, yy, kolejna osoba. Kolejna.
Wiesz.
Dzięki, dzięki.
No i dobra, e, teraz tak, ty ze szramą na mordzie, frajerze. No, chciałem ci powiedzieć, że do dupy.
Który? A.
Więc pyry z gównem dla ciebie, proszę bardzo, i sobie zjesz. Ja dzisiaj na obiad nie zasługujesz na nic więcej.
Tak, pyry z gównem, yeah, pyry z gównem.
Zygzak ma gitarę elektryczną, wrzućmy go do wody, co się stanie?
Ale czemu ty z <laughs> czemu ty z, koś...
Chodź, Zygzak! <laughs>
ty z kosiarką wchodzisz?
Nie!
Ty z kosiarką wchodzisz do, do basenu.
Ej, zygzaka biją.
Przestańcie to. Chodź Zygzak, ja cię zano... zaniosę do łóżeczka.
Dzięki, Zygzak, jeszcze raz za obiadek. Weź, masz, przyjdź.
Dobra, wiecie co, chodźcie, idziemy. Co to my?
Panie policjancie, on jest duży, sam umie chodzić. A no tak.
Szybko, macie nadajniki w nogach, przypominam.
A on oddycha? On...
No i co się dzieje? Jak ty wózek sklepowy wyciągasz, jak ty... Nie no chłopiec, schowaj ten wózek. Przestań grać na gitarze, debilu, jak ci niosę może, co? Dobra, Zygzak, kładź się, kładź się, Zygzak. Dobra, Zygzak śpi. Przestań srać przy mnie, czemu mnie zamknęliście?
Kom- komedianta zamknęli.
Pan policjant robi hał.
<laughs> Procent.
Nie.
No otwórz mnie. No co ty robisz z tą paras...
U.
Nie. Za K S zygzakiem by pan siedział, ale jest pan spoko.
Dobra, no nie...
Żartowaliśmy, albo wyłaź.
Ale, ale weź mnie wypuść, bo ten chłop sra tutaj. Dobra.
Ej, Zygzak naprawia łóżko, widzicie?
Dobra, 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 dobra. Słuchajcie.
<laughs>
Normalnie ze starym na plecach taka.
Nie wiem, dobra, niech ten Zygzak tu zostanie, niech oni już tu zostaną. Chodźcie chłopaki, ja mam dla was konkurencję fajną. Dobra, ja daję wam po parasolu. Wysiądź z tego helikoptera, bo cię...
Przepraszam, sprawdzałem, jak mi pasują łapki do sterów.
Chodź tutaj, masz tutaj to, proszę wsiąść do helikoptera. Słuchajcie, w takim razie będziemy skakać.
Generalnie dostałem takie polecenie od przełożonego swojego, że no generalnie to w celach się nie mieścicie, dostałem informację. Teraz panowie, w tym momencie jakby dostaliście parasolki. Kto przeżyje, ten dalej będzie żył, a kto umrze, ten no generalnie nie żyje, więc Zygzak jest moim ulubionym więźniem, ja bym chciał powiedzieć.
Dlaczego zygzaka nie wzięliśmy?
A tego ze szramą i tak później odstrzelę.
No.
Nieważne. Panowie, w takim razie trzy, dwa, jeden. No i proszę zeskoczyć ugłem. No i...
O, nie trafiłem do wody!
O, chyba tylko jeden więzień został.
O!
Dobra, ja generalnie zostałem przeszkolony do takich misji, więc totalnie S. Let's go. I słuchajcie, jakby w tym momencie zobaczmy, co my tutaj mamy. A, bo oni tam leżą. Dobra, widzowie, sprawdźmy w takim razie, czy żyją. O, halo, halo, on żyje, dobra. Raz, dwa, trzy.
<laughs> Daj, dasz papierosa?
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. E, no dobra, dam ci.
No nie wstanę. No nogi mi połamało, a ty mi każesz wstawać.
Dobra, dam ci, dam, dobra, dam ci tego szluga, dam ci tego szluga. Dobra, masz tutaj torbę. W tej torbie są szlugi. Łap i se wracaj na...
O!
Git, wszystko? Git?
Wszystko jest najlepiej.
No to ja odchodzę. Wróć na posterunek, pamiętaj, że masz nadajnik w nodze. O, czekajcie, sprawdźmy, czy żyją.
Ale...
Dobra, ale cicho, zatkaj uszy teraz. Zatkałeś uszy?
Tak.
Dobrze, okej.
Co? <chuckles>
Ten nie żyje, dobra. Yy, no i ten w sumie też nie żyje. Dobra, okej. Yy, więc wszystko w porządku. Aha, bo ty nogi połamałeś.
Ju.
Dobra, to może ja cię zaniosę, co?
No nie mogę.
Dobra, chodź, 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 chodź. Ja cię biorę na łapy w takim razie.
Elemy niebieskie.
No ale przestań jarać cały czas.
No, a co mam robić? Przecież wózka nie mam, to jeździć nie mogę. A mi się zdaje, że oni coś tam krzyczeli jeszcze. Na pewno nie żyją?
Nie, nie, nie. Nie, oni nic nie krzyczeli już.
No dobra, dobra.
Dobra, ja cię odniosę tutaj na, do szpitala. To zostawię cię w tej salce. Ja też jako lekarz dorabiałem. No, przebadam dla ciebie.
No nie będę na operację szedł, dopiero szlugi jałem.
Idź, kładź się tutaj, kładź. Dobra, to ja biorę to, walę ci strzykawę. No i proszę bardzo, dziękuję serdecznie. Dobra, to już wszystko w porządku.
Wezmę sobie tą strzykawę.
No ale po...
Na potem.
No dobra, to sobie wejdź. Dobrze, halo panowie, wróciliśmy, dzień dobry. Ja mam dobrą nowinę.
Ej, zygzak!
Dobrą no... Co tu się odpierdoliło?
Um.
On, on chciał srać przede mną, to zrobiłem, co musiałem.
Czemu zabiłeś kolegę? Ja go chciałem zabić. Szybkie buchy. Twój stary wykonuje potężne kocie ruchy.
On już nie wykonuje.
Let's go. A, no bo nie żyje, no tak.
Ju-
Dobra panowie, mam złą i dobrą... A nie, to w sumie trzy dobre wiadomości mam jednak. No ja bym chciał powiedzieć, że tak. Pierwsza dobra wiadomość jest taka, że każdy pojedynczo w celi może zostać i nikt nie będzie srał przed tobą. A w...
Ale zajebisty kwas.
Jego się tak nie aplikuje ogólnie, nie? Tylko je...
A.
No nieważne. Druga dobra wiadomość to, że każdy obiadek dostaje zajebisty. A trzecia wiadomość jest taka, no że śmiecia idę do śmietnika wynieść. No a ja wam dziękuję serdecznie widzowie za obejrzenie. Czemu ty wstałeś?
Ja udawałem. Daj mi tego śmiecia, ja idę go pochować.
Ty mnie.
Czyli mnie wręczysz. Dobra, weź go sobie.
Zygzak chodzić umie! To wszystko.
Zygzak, ale wiesz, chciałbym ci powiedzieć jedną rzecz. Wiesz, za co ty poszedłeś do więzienia, nie?
Za co?
No ale to, to chyba dobrze wiesz za co. Ja bym ci chciał powiedzieć jeszcze, że dodatkowe, no tak z trzy cztery lata dostaniesz za to, że zasiłek pobierałeś dla ludzi właśnie takich.
Nie.
Udawałeś właśnie człowieka na wózku. Po pierwsze mi jest smutno, po drugie będziesz miał cztery lata dodatkowe, więc możesz sobie wyrzucić kolega, ale wróć tutaj grzecznie. No więc dziękuję serdecznie widzowie za obejrzenie tego materiału. Jak widzicie, Natural Selection. Tutaj koledzy się bardzo fajnie bawili. Dobrze się bawi? No nóżką rusza. To chyba żyje. I do widzenia widzowie. Pa, pa.